Natomiast tutaj musimy powiedzieć o jednej istotnej rzeczy. Dlaczego na razie żadnego takiego, że tak powiem, rzucającego na kolana tutaj nie mamy transferu, czy wymiany, czy jakiejś skomplikowanej wielozespołowej transakcji. Co jeszcze nastąpi? No bo mamy jeszcze kilkanaście minut, czy mają panowie 29 GM-ów, bo Knicks nie mają GM-a, a też świetnie sobie radzą. No trzeba powiedzieć o tym, że tak naprawdę w NBA dopiero od kolejnego sezonu będzie obowiązywało hard salary, prawda? Czyli już w tej chwili mamy 9 zespołów, które są, i to te potęgi wszystkie, na wschodzie Boston, Milwaukee, na zachodzie wiadomo Lakers, Clippers, Phoenix Suns. No to są drużyny, które są praktycznie zablokowane, jeżeli chodzi o jakieś możliwości wielkich, wielkich zmian. No teraz przede wszystkim już to są drużyny, które są w tym drugim apronie, prawda? Także u nich podatki od razu idą geometrycznie rosną. Także w tej chwili w ogóle następuje istotna zmiana, to warto obserwować, bo w tej chwili większość zespołów decyduje się na to, żeby mieć dwójkę tylko zawodników max, no ale ta dwójka zawodników max to może być 150 milionów, prawda, za chwilę. I do tego w tej chwili coraz bardziej liczy się otoczenie dla tej dwójki. Dlatego Phoenix Suns między innymi zdążyli jeszcze, tak, powiedzmy w pewnym sensie Bradley'a Beala. Dlatego jeszcze też i LA Clippers z Hardenem, bo jakby konsekwencje tego dopiero będą. Przypomnę, że ta kwietniowa nowa umowa zbiorowa to ma maksymalnie wyrównywać szanse i chodzi o to, żeby no, nie było takiej sytuacji jak teraz, tak, że Golden State Warriors płacą sobie 400 milionów za zespół, a są drużyny takie jak San Antonio Spurs, które biorą z ligi nawet tam te kilka czy kilkanaście milionów dolarów. Czekałem też, prawdę mówiąc, tak a propos Spurs, że oni też puszczą McDermotta, Devonte Grahama na przykład, to zawodnik, który jest kompletnie tam ugotowany w tych San Antonio Spurs. Nie wiem dlaczego w paru spotkaniach. Na pewno by się przydał. Także to musimy wziąć pod uwagę. Zresztą w tej chwili NBA, a przede wszystkim media amerykańskie wokół NBA mają kłopot, no bo jak nie ma tych busterów, tak, które nas tutaj rzucają, czy przynajmniej dają powody do naprawdę bogatych dyskusji, no to jak ja tam zerkam na to, co tam wymyśla Kendrick Perkins, żeby tutaj zrobić z tych Knicks i tego, że oni pozyskali dwóch zawodników i nie wiadomo co. Natomiast ja bym zwrócił w tej chwili uwagę na ciekawe, myślę, że Mavs szukają takiej opcji, żeby przede wszystkim właśnie otoczenie dla tych dwóch swoich maksymalnych, prawda, dla Luki i dla Kyriego Irvinga. Tutaj przede wszystkim chodzi o zdrowie, bo jeżeli dobrze pamiętam, to Mavs w tym sezonie Pamiętamy, jak fatalnie kończyli poprzednie rozgrywki, a w tym sezonie gdzieś tam się bili w tej pierwszej czwórce, potem kontuzje i w tej chwili 24 czy 25 startowych piątek, no to dlatego fajne i przy okazji wyciągnięcie Danny'ego Gafforda, tutaj Grant Williams, prawda, okazało się, że z nim coś tam nie zadziałało, nie tylko zdrowie, bo przecież dopiero co Mavs wicemistrza NBA też pozyskiwali. No i myślę, że parę takich zaskakujących na razie, ale to też widać, w tej chwili właśnie musimy o tym pamiętać, że jest jakby podział ligi nie na te 24 drużyny, które ciągle walczą o playoffs czy o play-in, tak? No ale przez play-in można się przebić do playoffs. Natomiast jest taki bardzo mocny podział na te drużyny, które jeszcze widzą się w walce o pierwszą dziesiątkę, niektórzy o pierwszą szóstkę, a niektórzy o mistrzowskie tytuły, prawda? I takie zespoły, które już wydają się jakby ten sezon spisywać na straty. Tutaj no, Toronto Raptors to, co robią na przestrzeni ostatnich paru czy parunastu tygodni, no to jest wręcz zaskakujące. I jeszcze myślę, jedna istotna sprawa, nie wiem, czy przed tym trade deadline to najciekawsze transfery nie nastąpiły między 31 października a powiedzmy 31 stycznia, no bo tutaj z udziałem takich graczy jak Harden, Siakam, prawda, żeby wymienić takie wielkie nazwiska. Musimy to wziąć pod uwagę właśnie, że jest nowa umowa zbiorowa, że NBA bardzo się zmieniła pod tym względem, że ci bogaci, jeśli chcą mieć trzeciego gracza o bardzo wysokim kontrakcie potencjalnie, prawda, nie wiem, Siakam też będzie tylko drugim w Indiana Pacers, jeżeli z nim przedłużą. Także musimy o tym pamiętać, że rzeczywistość finansowa NBA bardzo się zmieniła.